Jakim cudem? Samą myszką! Co? On serio to robi! On serio to robi akurat! Ej, bez kitu, to nie jest overreact żaden, widzowie. Gość robi fragi, będąc w pieprzonym basenie pod wodą. To jest chore już. Tu macie śruby, tu macie pineski, tutaj macie kolejne. On ma na strzałkach całkowicie pineski. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądać najdziwniejsze wygrane w Fortnite ze względu na to, że będą one chociażby na macie do tańczenia, na padzie, na którym są chociażby gwoździe i w momencie, kiedy gracie, to wbijają się wam one w ręce. W sensie serio, to będą bardzo dziwne rzeczy. Dlatego jeśli chcecie, żebym odtworzył to, co dzisiaj zobaczymy, to zostawcie tutaj dwadzieścia pięć tysięcy w górę oczywiście. Koniecznie zostawcie suba z dzwonem ze względu na to, że lecimy po siedemset pięćdziesiąt tysięcy. No i przypominam również, moi drodzy, byście wchodzili w sklep z przedmiotami, wesprzyj twórcę i wpisywali kod YoshiMayo, co go wszyscy w dupie mają, ze względu na to, że jeśli będzie dwadzieścia tysięcy osób na kodzie, tak cały czas brakuje prawie tysiąca osób, żebym zrobił sobie dziarę z kodem. Więc serio, upewnijcie się, że kod wam po prostu nie wygasł ze względu na to, że chcę tą dziabkę zrobić, a umówiliśmy się, że na dwadzieścia tysięcy to zrobię. No to pamiętajcie, kod YoshiMayo, a dziabę sobie zrobię gdzieś tutaj, jak widzicie, mam już ich troszeczkę, dlatego mam nadzieję, że ładnie zafituję. Tutaj macie poprzednich zwycięzców konkursu, a jeśli chcecie w dzisiejszym filmie wygrać pakiet uliczny ninja razy dwa, czyli po prostu dwóm osobom je rozlosuję, to wystarczy, że zostawicie łapę w górę, suba z dzwonem, w komentarzu napiszecie swój nick z Fortnite, z którym wspieracie mnie właśnie w sklepie Fortnite i wpiszecie kodzik YoshiMayo w sklepie Fortnite oczywiście. No i słuchajcie, niedługo będzie nowy dropik na S M T H store kropka p l, więc polecam serdecznie. Polecam kupować to, co aktualnie znajduje się na sklepie, ze względu na to, że jeśli kupicie cokolwiek, po prostu cokolwiek i wstawicie sobie zdjęcie tagując mój Instagram yoshihitomayo oraz S M T H store kropka p l, to otrzymacie ode mnie kupon zniżkowy na kolejne zakupki, więc polecam serdecznie. Dobrze widzowie, dość tego pieprzenia. No i dobrze widzowie, słuchajcie, pierwszą osobą jest gość o niku Crispy Concards, który w tym momencie, jak widzicie, podłożył sobie do kompa w ogóle matę do tańczenia. Serio, wpisujcie kod YoshiMayo i zostawiacie łapę w górę, jeśli chcecie, żebym odtworzył to, bo pewnie taki odcinek z odtwarzania tego będzie mnie cholernie dużo kosztował. I słuchajcie, zaczyna na środku, okej. I co, jeśli on skoczy w tym momencie, to wyskoczy z busa? Czekajcie, jak on... O, dobra, wyskoczył, myślałem, że jak podskoczy, to wyskakuje wtedy, ale chyba musi użyć tego przycisku w tym miejscu. Okej, dobra, wchodzi na matę, już wylądował, na którym bije. Okej, słuchajcie, w tym momencie po jego prawej stronie z tyłu ma po prostu przycisk do bicia. Czyli w momencie, kiedy przeciwnik przyjdzie, musi naciskać cały czas prawą nogą z tyłu. Po prostu. I z tego co wiem, widzowie, mimo takiej trudności, mimo tego, że on najzwyczajniej w świecie musi łazić po tej macie i cały czas biegać i chodzić w taki sposób, gość zrobił wina. Nie wiem, jak to się stało, ale zaraz to zobaczymy sobie. Dobra, słuchajcie, generalnie ponoć to jest moment, w którym coś rzeczywiście się dzieje, ale... Wow. Czajcie mieć taki disrespect, bo w momencie, kiedy wiecie, ktoś was zabija w Fortnite, no nie wiem, no na przykład y, możecie rozwalić sobie klawiaturę, wydrzeć mordę, nie wiem, możecie pójść do łóżka, położyć się i przemyśleć całe swoje życie. W momencie, kiedy zabije was, no nie wiem, jakiś padowiec, to już w ogóle się tiltujecie, ale trochę sadgę w momencie, kiedy wali was gość na macie do tańczenia. A, okej, więc y, widzowie zostaliśmy oskamowani. W sensie gość nie wygrał gierki, ale dla niego to była taka wygrana, bo kogoś zabił na macie do tańczenia.
Co to ma być? Morks nagrał film, w którym gra na padzie, w którym wmontowane są śruby. Niektórzy padowcy mają taki odruch, co nie? Że nie wiem, coś im nie wyjdzie, no to na przykład, no nie wiem, walną tym padem, no i zazwyczaj tymi palcami gdzieś tam dotkną. Ale w momencie, kiedy pad wygląda w sposób taki, tu macie śruby, tu macie pineski, tutaj macie kolejne, on ma na strzałkach całkowicie pineski. Czyli w momencie, kiedy on musi coś zrobić na strzałkach, to automatycznie wbija palec w pineski. W sensie, ciężko to jest wyminąć raczej. W sensie, można gdzieś tam po boku klikać. To już jest chore, widzowie. W sensie, to już podchodzi pod masochizm. Gość ponoć zrobił na tym Victory Royala. Zobaczmy, jak zdobywa fragi na tym. Halo, ale gdzie jest, gdzie jest pokazany pad? Czemu tutaj nie ma pada pokazanego? Okej. Znaczy powiem tak, generalnie jeśli chodzi o pady, co nie? Dobre jest to, że jest ten auto-aim. Generalnie on ciężko miałby cokolwiek do zrobienia. A jeśli on rzeczywiście w tym momencie gra na tym padzie i robi pięć fragów, w tym momencie już, zostało jeszcze szesnaście osób. Znaczy mi się wydaje tak, gość generalnie okej, zrobi wina. Rzeczywiście ładnie zdejmuje i serio, trzydzieści tysięcy up w górę, widzowie, i, i robię to. W sensie serio, trzydzieści tysięcy up w górę, odtwarzam to. Ja nie uwierzę serio, że gość robi wina na tym padzie, naprawdę. W sensie ma trochę dislike'ów w ogóle z tego, co widzę. pięć osób zostało. Dobra, zobaczmy chociaż, czy wina zrobił w takim razie. Zobaczymy, czy pokażę tego pada. Ja pierdzielę, co, co ten chłop robi z tą bazułką cały czas? Jeśli on nie będzie miał zakrwawionych palców potem, to ja naprawdę będę zdziwiony. Ostatni gość. Co on robi teraz Victory Royala? Uwaga, trzy, dwa, jeden. Okej. I co, nie masz nic na palcach? Widzowie, to jest scam. To jest największy scam. Gość na początku rzeczywiście grał na tym kontrolerze, jak widzicie. I rzeczywiście gra na początku na tym kontrolerze, ale później wydaje mi się, że, że chyba za ciężko mu się grało i nie był w stanie czegokolwiek zrobić na tym. W ogóle zobaczcie, co nie, jak on nie jest w stanie w ogóle naciskać tych przycisków. Nie jest w stanie nawet dobrze podnieść tego pistoletu tym kontrolerem. On nie jest w stanie, bo za każdym razem, kiedy naciska cokolwiek, to wbijają mu się rzeczy w palce. Scam! Przynajmniej się na końcu przyznał. S M T H store kropka p l, polecam serdecznie. Dobra, słuchajcie, następną osobą jest FaZe Rug i generalnie z tego, co mi się wydaje, gość w tym momencie idzie na stadion. Znaczy, jestem w szoku trochę, bo jakby wydaje mi się, że chyba wiem, co gość chce zrobić. Ja! Ej, to jest chore akurat. Słuchajcie, jakbym miał to odtworzyć, to chyba by musiał być pięćdziesiąt tysięcy w górę tutaj, bo wątpię, że byłoby to łatwe. W sensie, mógłbym się przejść na stadion tam Legii, czy czegokolwiek, bo tam w Warszawie jest. W sensie, ja się nie znam na klubach, przepraszam. Ale no, generalnie wydaje mi się, że byłoby to do ogarnięcia, widzowie. Więc jeśli chcielibyście, żebym zagrał w Fortnite'a na stadionie, serio pięćdziesiąt tysięcy w górę, dlatego, bo wiem, że tego nie dobijecie. Dlatego wam daję taki próg, wiecie, o co chodzi, widzowie.
Ja pier... Nie, serio, w sensie, wow. Nie, widzowie, to jest niesamowite, tak szczerze. To jest niesamowite w tym momencie, że gość gra sobie na tak wielkim ekranie, na pieprzonym stadionie do baseballu. Nie wiem, niektórzy to mają totalnie powalone pomysły. Jeśli gość zrobi jakiegokolwiek fraga na tym dużym ekranie, w sensie, to nie powinno być trudne, co nie? No bo jednak gra na ogromnym ekranie i powinien wszystko widzieć i tak dalej, ale z tego, co się orientuję, no to musi być trochę delay, wiecie? No musi być trochę opóźnienie. Zrobi fraga czy nie? No, nieźle. No i zrobił fraga, widzowie. To jest powalone. Jeśli gość zrobi wina w ten sposób, to wyskakuje przez okno, widzowie, pod koniec tego filmu. Przysięgam, wyskakuje przez okno pod koniec tego filmu. Ale nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. W sensie zbyt ciężko jest ten input lag cały czas. Ale szczerze, widzowie, jakby tu jeszcze była widownia i tak dalej, jakby tak wyglądały turnieje Fortnite'a w ogóle w tym momencie, że zawodnicy by sobie siedzieli tam, w tamtym miejscu na, wiecie, na środeczku, graliby sobie na padach i to by był naprawdę mega event. Jeśli coś takiego nawet w Polsce zorganizować, więc serio, jeśli oglądają jacyś organizatorzy eventów, to serio, to jest idealny pomysł, widzowie. Zostawcie łapę w górę i napiszcie w komentarzu koks pomysł, jeśli uważacie, że to by było naprawdę coś mocnego, jeśli byście wzięli udział w takim evencie, bo serio, totalny kozak. Ostatni gość mu został. Chyba będzie skakany, chyba będzie magik robiony, widzowie. Będzie magik, podejrzewam, że będzie magik pod koniec tego filmu. Ale zanim skoczę, to powiem dla widzów, żeby pisali kod Yoshimayo, bo trzeba będzie to tworzyć, jeśli będzie dużo lajków. Okej, ja tego nie komentuję. W sensie, to było coś naprawdę mega ładnego. Kolejna osoba twierdzi, że wygrała w Fortnite bez klawiatury. Czy on w tym momencie będzie grał na samej myszce? Czyli generalnie gość zbindował sobie myszkę w sposób taki, że naciska tylko i wyłącznie ją, żeby grać w Fortnite'a. Okej. Zabił gościa. Okej, tu się już wywalił, ale zabił kogoś. Zabił kogoś samą myszką. Czasami ja nie potrafię zabić kogoś nawet myszką i klawiaturą i będąc w stu procentach sprawny fizycznie. Bo jak wiemy, łeb mam zepsuty, więc no sami wiecie, widzowie. Jakim cudem? Jakim cudem? Samą myszką! I rzeczywiście to jest legitne, jak się patrzy na te przyciski, to on rzeczywiście przyciska wszystko tak, jak tłumaczył. Tutaj nie ma błędnych ruchów, więc to akurat jest w stu procentach legitne, że gość gra na samej pieprzonej myszce. Nie jestem w stanie pojąć tej kontroli, w sensie można się tego wyuczyć, okej? Ale nie jestem w stanie pojąć tej kontroli po prostu nad tym. Nie wiem, ja jak gram, to gram w sposób taki, że no jak, nie wiem, jakbym jakąś padakę miał zesraną i po prostu ja nie byłbym w stanie naciskać na myszce jakkolwiek. Nie wiem, to trzeba mieć chyba więcej I Q niż pięćdziesiąt pięć. A przypominam tylko, widzowie, że pięćdziesiąt pięć I Q mają świnie i to im wystarcza, żeby się wysrać. A ja akurat umiem srać i chyba tylko tyle. I to się zgadza. <laughs> Okej, tu widać mu drewno movement nie jest w stanie zbudować dobrze tego wszystkiego. To prawda akurat. Ale no nie wiem, ci przeciwnicy to też są takie two-heady trochę. Chociaż Nie, no, no nie! No prawie wygrał, ale no nie wygrał. O, nie wygrał jednak tutaj, słuchajcie, tutaj mamy rzeczywiście wina. Tutaj zdejmuje chłopów ze snajpy. Co to za lagi ma? Halo, co to za lagi są pod koniec nagrywania tutaj u niego? No ale słuchajcie, zrobił wina i chociaż zrobił dużo fragów. Więcej niż ja zazwyczaj po prostu samą myszką, więc e, wow. Kolejna osoba wygrała gierkę w Fortnite w balonie. W latającym balonie. Gość bierze sobie cały sprzęt i przenosi go do latającego balonu. Jestem ciekaw, jak ten setup będzie wyglądał. Dobra, w tym momencie startują. Ja, a ja w ogóle chciałem się przelecieć balonem, nie? Tak totalnie no scam. Okej, chłop się loguje generalnie. Chyba parę dziesiąt metrów nad ziemią już. Ja walę. I on jeszcze wygrał gierkę w tym balonie, tak? Dobra, zobaczmy w takim razie. W tym momencie ma już dwa fragi. Słychać w tle, jak balon zapieprza w górę. Ma trzeciego fraga. Jaki to jest insane, widzowie. Gość sobie gra, chilluje bombę po prostu. Robi sobie czwartego fraga tego, no w sumie, no, a co miałoby się dziać innego? Co, co miałoby się dziać złego? Pomijając to, że jest, nie wiem, jakieś sto metrów nad ziemią. Mam pieprzony lęk wysokości. Jak ja bym miał się wychillować grając sobie Forta i mieć taki widok z tyłu, to bym się prędzej zesrał, widzowie. Naprawdę. Coś takiego również mogę otworzyć za pięćdziesiąt tysięcy w górę, ale nie za mniej, widzowie. Nie za mniej. Pamiętajcie, kod Yoshimayo wpisujcie, widzowie, żebym miał pieniążki na takie rzeczy. No i oczywiście S M T H store kropka P L, kupujcie sobie bluzy, kupujcie sobie koszulki. Niedługo pojawią się shoulder bagi oraz czapki. Kupujcie, żebym miał hajs, żeby coś takiego zrealizować, widzowie. Kupujcie i wpisujcie kod, jeśli nie macie pieniążków. No i zrobił wina, będąc tak wysoko nad ziemią. To jest niesamowite. Ten piętnastolatek wygrał grę w Fortnite pod wodą w basenie. Okej, tu ma monitor, tu ma pada. Czy on generalnie będzie nurkował podczas gierki? Nie no, on sobie normalnie moczy tego pada, on ma to w dupie, widzowie. Dobra, zobaczmy to na szybko w takim razie. Gość generalnie zrobił sobie tutaj cztery fragi. Okej, i w tym momencie zostało mu dziewięciu przeciwników. Nie, ośmiu właściwie. No, no, ale to w sumie nie jest jakieś ciężkie. Jakby no mi się wydaje, że tutaj jest totalna chillera, widzowie. Totalna chillera. Gracie sobie na padzie, jesteście w basenie. Wiecie, problem byłby taki, jakby rzeczywiście ten gość był pod wodą. Nie wiem, może będzie wchodził pod wodę, może będzie nurkował. Zresztą zaraz zobaczymy.
Kill. I think it is. Yeah.
Okej, robi siódmego fraga. No i słuchajcie, zostało mu dwóch ostatnich przeciwników. Nie, ale było bliziutko. Nie, no powiem wam, widzowie, że scam trochę, to jest totalna chillera gaming. Kto by nie chciał, widzowie, kto by nie chciał zanurzyć się w baseniku. Wyobraźcie sobie, że są znowu wakacje. Zamknijcie oczy na chwilę. Zanurzacie się w baseniku, totalna chillera, ciepełko na zewnątrz, macie sobie w łapie pada, gracie sobie w ulubioną gierę. No nie, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Dobra, w tym momencie, no widać, że gość generalnie zrobi tego Victory Royala raczej, bo gość jest tak mocno obity, że serio. No zanurz się w wodzie, zanurz się w wodzie, gościu. Ja, okej. Zrobił wina, ale nie zanurzył się w wodzie w żaden sposób. Znalazłem inny film, gdzie gość generalnie pod wodą gra rzeczywiście Fortnite'a. Tu ma monitor. Siedzi sobie tutaj w tej kopule, ma monitor przed sobą. Co? On serio to robi! On serio to robi akurat. Ej, bez kitu, to nie jest overreact żaden, widzowie. Gość robi fragi, będąc w pieprzonym basenie pod wodą. To jest chore już. Wow, naprawdę.
Widzowie, tego raczej nie otworzę, serio. Te, te, tego nie będę w stanie otworzyć. Co? Zabił typa jeszcze, ja walę! Nie, to już jest naprawdę. Po dzisiejszym dniu nic mnie już nie zaskoczy, naprawdę. Po tym, co zobaczyłem, praktycznie już kończąc nagrywać ten film, to mnie już nic nie zaskoczy dzisiaj, widzowie, naprawdę. Ja pierdzielam, to jest niebywałe. Czy gość w tym momencie zrobił wina? siedem fragów pod wodą. Nie, to jest nienormalne. Akurat to jest nienormalne. Wow. Moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Dawno nie było takiego filmu, gdzie razem sobie coś oglądaliśmy. Ale jeśli chcecie sobie coś razem pooglądać, to pamiętajcie, wbijajcie na Twitch T V slash Yoshi, ze względu na to, że tam pojawiają się streamy codziennie, więc e, serio wbijajcie. S M T H store kropka P L. Polecam serdecznie. Ładne, fajne ciuszki. E, serio, serio, serio polecam. Kod Yoshi mają, co go wszyscy w dupie mają. Subskrybujcie, trzymajcie się i...